Cześć kochani. Cześć kochani. A tak sobie chciałem porozmawiać chyba sam ze sobą w odbiciu lustrzanym, a tak naprawdę <laughs> w odbiciu aparatu telefonicznego, czyli włączyłem kamerę i patrzę na siebie. Jednocześnie patrzę na siebie, a jednocześnie wpatruję się prosto w centrum słońca, które jest idealne o tej godzinie, które nie oślepia, a ładuje nasze pole energetyczne, zasilając nas pozytywnymi wibracjami, pozytywnymi emocjami, które leczy, uspokaja i uziemia i przede wszystkim oczyszcza z wszystkiego, co jest toksyczne w naszym ciele, w naszych uczuciach, emocjach, czyli taki reset, więc dlatego siedzę sobie tutaj, <laughs> słucham śpiewu ptaków i rozmawiam z Andrzejem, czyli ze sobą, ale jednocześnie przychodząc do Was i inspirując Was do bardzo głębokiego wejścia w siebie samego, w swoje wyższe ja, ale nie tylko w swoje wyższe ja, ale przede wszystkim swoje najwyższe ja. Czyli jestem ja, ja jestem, moja podświadomość, moja świadomość, serce, mój umysł, ale nadumysł, nadświadomość, moje wyższe ja, moja aura, moje pole elektromagnetyczne, które łączy mnie z rzeczywistością, które łączy mnie z wszystkimi innymi rzeczywistościami poprzez moje wibracje, moje częstotliwości. Kochani, co to jest wibracja? Wibracja to jest inaczej częstotliwość. Co to jest częstotliwość? Możemy to porównać do na przykład do prądu, tak? Mamy na przykład, nie wiem, zwykły ekspres do kawy, taki domowy, albo nie wiem, zwykły mikser, albo zwykły czajnik bezprzewodowy i podpinamy go do takiego zwykłego kontaktu, do zwykłego prądu, który ma taką no, standardową siłę, tak? Jak we wszystkich domach w waszych możecie sobie włączyć do prądu, do kontaktu każdy sprzęt. I jest taka wibracja prądu, taka standardowa. I nie wiem, ile ma ten prąd tam, jak to się mówi, kochani, kilowatów, czy jakoś tak, nieważne. Ale są też takie wielkie urządzenia, typu na przykład, nie wiem, jakaś maszyna wielka, Wielka chłodnia, która potrzebuje siły prądu, tak? I wtedy jest jakby zwiększona ta siła prądu. Tak samo jest z naszymi wibracjami. Mamy niskie wibracje, wysokie wibracje, bardzo wysokie wibracje, bardzo kosmiczne wibracje. Niskie wibracje to są uczucia na przykład takie, jaki on jest okropny, ja go nienawidzę, ja mu źle życzę, on jest obrzydliwy. To jest bardzo niska wibracja. Jest to wibracja choroby, starzenia się, niszczenia siebie, która powoduje w nas różne choroby, taka wibracja nienawiści. Ale tej wibracji nienawiści też towarzyszy wibracja kłamstwa, przemocy, złodziejstwa, szykanowania innego człowieka, niszczenia kogoś. To jest bardzo niska i toksyczna wibracja, która powoduje, że nasze ciało jest czarne, nasza aura jest czarna, nasza aura nie świeci i przyciągamy do swojego życia same dramaty, tragedie, choroby i jesteśmy bardzo niefajnymi ludźmi. To są te niskie wibracje. A niskie wibracje, inaczej mówiąc, są to bardzo niskie uczucia. Takie uczucia. Taki podam przykład. Bardzo znany taki TikToker ostatnio wypłynął o imieniu Pan Vornest. On reprezentuje bardzo toksyczne, niskie wibracje. Niszczy ludzi, oczernia, szkodzi, żyje życiem innych ludzi. To są najgorsze i najniższe wibracje. Taki przykład, żeby wam porównać do czegoś, co ma bardzo niską, toksyczną i czarną energię. Tak. Ale teraz powiem o wibracjach wysokich. Wysokie wibracje są to wibracje naturalne, które na przykład widząc szczęśliwego człowieka, który się uśmiecha, który żyje w takiej wolności, który życzy wszystkim wszystkiego najlepszego, który cały czas mówi z miłością, dla miłości, do miłości. Wysoka wibracja, przykład, możecie na mnie spojrzeć, na moje filmy, na to, co mówię, jak się zachowuję, jak tańczę, jak się uśmiecham, jak się wygłupiam, jak się wyśmiewam z siebie, z wszystkiego i wszystkich. To są wysokie wibracje. A te wysokie wibracje powodują, że twoje życie staje się kolorowe, wartościowe, piękne, inne. Ale muszę wam zaznaczyć, kochani ludzie, że te wysokie wibracje bardzo często rażą w oczy niskie wibracje. Na przykład takiego Vornesta, czy innego człowieka nienawiści i przemocy. Takie wibracje mogą bardzo razić oczy i ten człowiek, który nie ma tych wibracji, który nie ma tego światła, który nie ma tych pozytywnych emocji, nienawidzi takiego człowieka, nienawidzi takich osób i zaczyna szkodzić, oczerniać, niszczyć, manipulować faktami i tak dalej, żeby zwrócić na siebie uwagę, żeby pokazać innym, że jest kimś wyjątkowym, żeby na siłę na siebie zwrócić atencję innych osób, widzów. Ale do czego zmierzam? Tak się składa, że w tej rzeczywistości, w tym świecie jest przewaga niskich wibracji, jest przewaga niskich emocji, jest przewaga nienawiści, przewaga osądu, przewaga zazdrości, przewaga wrogości.
I jeżeli taka postać jak pan Vornest emanuje taką wibracją przemocy, strachu, osądu, wyśmiewania, poniżania, zastraszania, no to przyciąga swój swojego. I sami sobie odpowiedzcie, jaka ilość ludzi ogląda tego człowieka. Ludzi właśnie niskowibracyjnych, nieszczęśliwych, niekochających siebie, źle życzących, oszukujących, kłamiących, ponieważ pan Vornest reprezentuje wszystko, co jest przeciwne prawdzie, wszystko, co jest przeciwne miłości, szczęściu, kochaniu siebie. A niestety żyjemy w takich czasach, że taki człowiek jak ja, jak moja Marta, czy podobni do nas, którzy reprezentują te wyższe wibracje, te świetliste, te kolorowe, te aury tęczowe, różowe, złote i inne, no to są właśnie szykanowani, są właśnie poniżani, są właśnie wyśmiewani, ale to ja akceptuję, akceptuję. Wiecie, kochani, jak to się odbywa? Ja dbam o swoje wibracje, ja dbam o swoje poczucie emocji. Przede wszystkim dbam, co najważniejsze, o swoje zdrowie. A zdrowie jest zdrowe, gdy masz najpierw piękne uczucia sobie, gdy masz piękne emocje sobie, gdy sam o sobie myślisz wspaniale i tym samym życzysz innym wspaniale. I mogę was zapewnić, że jestem jednym z najzdrowszych ludzi i człowieków i istot na tej ziemi. Nigdy na nic nie chorowałem, nigdy nie choruję. Gdy pandemie, gdy wirusy fruwają, biegają, wszyscy kichają, cierpią, gorączki mają. Ja uśmiecham się, tańczę. W deszczu tańczę, w śniegu tańczę, w mrozie i nie choruję nigdy na nic. Bo dlatego, że mam potężne wibracje radości, szczęścia, miłości, odpuszczenia, wolności, istnienia swojego serca. A z racji tego, że kocham siebie mega wow, bardzo siebie kocham i mam w sobie najpotężniejszą miłość, to takiemu panu Vornestowi i podobnemu do niego i wszystkim innym, którzy mają wibracje przeciwne moim, czyli ujemne. Kocham ich, wybaczam, akceptuję, uśmiecham się. I mając w sobie tą wewnętrzną moc wibracyjną, świetlistą, kolorową, no to ja się uśmiecham do tych wszystkich nieszczęśliwych ludzi, którzy siebie nie kochają, którzy reprezentują najniższe wartości społeczne, którzy żyją życiem innych ludzi, bo swojego nie kochają, nie akceptują. No, kochani, taki mój przekaz na tu i teraz, w tym pięknym zachodzie słońca, który na mnie patrzy, który się we mnie wpatruje, słoneczko, które wibruje z moją wibracją serca, a moje serce łączy się z czakrą podstawy, z czakrą splotu słonecznego, z czakrą serduszka, z czakrą gardła, trzeciego oka, czakrą korony i aktywacja. Jestem połączony ze źródłem istnienia jestestwa w bycia tu i teraz. I jestem też bezpieczny, jestem też chroniony, mam moją moc kosmiczną, świetlistą, ale tej mojej mocy świetlistej kosmicznej, którą kocham i kocham siebie, towarzyszą też moje cienie, które za mną chodzą.
Czyli moje minusowe emocje, bo każdy je posiada, moje jakieś negatywne emocje, moje cienie, które akceptuję w sobie, które również ukochuję i mówię: kochany mój cieniu, chodź, pomóż mi, zaprzyjaźnij się ze mną, kochaj mnie, prowadź mnie. No, akceptuję siebie takim, jakim jestem, kocham ciebie, siebie, was, wszystko, co dotyczy istnienia i zewnętrznego, i wewnętrznego mojego jest.